Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Dead by Daylight. Yy, Nagrywam sobie surwa, a mianowicie robimy coś teraz takiego, że będziemy farmić sobie, o, już słyszę, że jest runka, geny z, z po prostu tymi dyniami, bo jak ktoś nie wie, jest aktualnie, o kurde, Myers, jest event halloweenowy i weszły już archiwa i z nimi ten y, Battle Pass, znaczy to nie jest Battle Pass, to się tak nie nazywa, ale nie pamiętam, Rift chyba, Rift tak się to nazywa. Jeżeli ktoś nie wie, to yy, warto teraz pograć naprawdę, bo można sobie zgarnąć skiny halloweenowe za darmo. To jest dosyć spoko. A mianowicie za dziesięć, yy, bodajże za dziesięć takich fiolek specjalnych możemy zrobić jedną część z tego outfitu, czyli z jedną z trzech części. I możemy to dostać właśnie w tym pasie, ale w tym pasie jest tylko sześćdziesiąt ich. Ale to jest darmowy pas, także nie musimy, kurde, kupywać. Dobra, ale to chyba nie przy mnie. Nie musimy kupywać, bo znaczy można kupić, ja też i tak zamierzam kupić, bo naprawdę fajne rzeczy można yy, dostać. Tam chyba trzy skiny albo cztery są, jeżeli zrobimy cały pas. I to jest oczywiście fajne, bo my dajemy cztery dychy na pas, bo to kosztuje dokładnie tysiąc tych, tych mikrobiomów złotych. No i mamy cztery skiny plus jeszcze jakieś tam fajne rzeczy, dodatki. A tu jest ruina. Od razu obok była. No ale żem jakoś specjalnie nie stracił dużo yy, robiąc tych testów. Więc git. Mam nadzieję, że... Nie no, wątpię, że to są haunted, haunted groundy. No nie są, dobra. To git. Teraz muszę stąd spierniczać, bo on ma trójkę. A ja to zniszczyłem, więc on tu będzie chciał przyjść. Położył ziomka tam. Mamy tu coś, mamy tutaj kogoś, kto robi gena. Gdzie ten ziomek robi gena? A tam, tam, tam. To robimy. No i można sobie w sumie z normalnego pasa, tam co level dostajemy po ileś tych fioleczek, yy, zdobyć właśnie sześćdziesiąt tych fiolek, czyli możemy dwa pełne skiny skomponować. To jest naprawdę fajne, moim zdaniem. I mam jeszcze w ogóle jednego questa, znaczy w tym yy, rifcie, żeby zrobić, żeby ściągnąć jeszcze jednego typa, bo mam czterech na pięciu ściągniętych bezpiecznie. Więc jak kogoś zaraz będzie trzeba ściągnąć, to będę podbiegał tam. Fajnie by było, jakby ziomek tu nie przyszedł.
Bo ja już to skończyłem. Dobra. Jakoś muszę się tu skitrać gdzieś. Tutaj może by było git. Już go ktoś ściąga. Chodź, go wyleczymy szybko. Tylko żeby on nie stalkował nas z jakiejś tam odległości. Nie stalkuje, dobra. O kuźde. Jednego położył. Teraz będzie leciał za mną pewno. Pewnie. To jest ten typek, co już był. Mam nadzieję, że ma Decisive'a. Ma Decisive'a. I gitara. Biegnie tutaj za nim. O kurde, nie zauważyłem go. Dobra, mam, leżę. Leżę jak, jak nic leżę. Tu nie ma jeszcze tego. Nie zauważyłem, że on idzie w moją stronę. Nie popatrzyłem się. Jeszcze jakby tu był chociaż ten yy, paletka, to może bym uciekł. Ale trudno. Dwa geny są zrobione. Gdzie jest ten jeden typek, bo go nawet nie widzę. A, tam. Czyli siedział w szafce. Tak jak myślałem, miałem mówić, że nie gadajcie, że on siedzi cały czas w szafie, nie? Mm, mm, mm. Także a propos jeszcze właśnie wracając do tego Rifta i tak dalej. No to jeżeli ktoś chciałby pograć jakieś, jakieś te yy, wrócić czy coś po prostu pograć sobie w Dead by Daylight, to teraz jest idealna pora. Nie ma tu żadnych palet. Oni sobie jaja robią czy co? Ktoś tu gonił i po prostu wszystkie palety pozrzucał. Jak on by mnie położył i podniósł od razu, to by było fajnie. Podnoś, podnoś ziomek, podnoś, dobra. Teraz, żeby tego nie spierdzielić. Nara.
Dobra, on mnie zostawił. Przy okazji trochę czasu kupiłem ziomkom, żeby się podniósł tam. Muszę stanąć tutaj gdzieś z boku i się wyleczyć. Dobra, skończyła mu się trójka, więc tak szybko raczej nie położy wszystkich. Znaczy wszystkich i tak y, o, o, tych dwóch z mojego teamu jest na hita, ja też zresztą. No ale jeden, dobra, już jest, już jest chyba git. On cały czas sobie teraz zauważyłem, że zostawia tak dziewięć dziewięć tego stalka, znajdzie kogoś, pyk, no i od razu już trójkę ma. Znaczy no tak się robi, ale... Ale ostatnio zauważyłem, że tym Myersem grają częściej niż kiedyś. Tu, tu jest też zrzucona paleta. Ale przynajmniej nie zniszczona. Tu jest paleta do zrzucenia jeszcze. Dobra. Ja sobie stanę tutaj. Będę to robił. Wątpię, że on tutaj będzie... Wątpię, że on tutaj generalnie nie tyle co przyjdzie, ale tu nie da rady raczej mnie wystalkować. Tam widzę, że też jest paleta między drzewem a drugim drzewem. Więc ta część mapy, właśnie chciałem przejść na tą część mapy, bo tutaj chyba nie ma po prostu yy, tych zniszczonych palet. Bo tam jak tak rozglądałem się, to, to, to nie było żadnej. Już kogoś znalazł, widzę. Fajnie by było, jakbym mógł kogoś rzeczywiście ściągnąć z tego haka. W sumie dzięki temu, że on mnie podniósł od razu, ja użyłem Decisive'a, on mógł podnieść dwóch. Yy, znaczy podnieść dwóch. Yy, nasz ziomek mógł podnieść dwóch z naszego teamu. I żadnego haka nie było. Fajnie by było, jakby on tu nie przyszedł, ja bym to skończył sobie. Naprawdę bym był zadowolony. Nie ma jeszcze terroru, to raczej to zrobię na sto procent. Tutaj mamy podwójne okno. E, jakaś paletka, jakaś paletka, proszę. Nie ma tu paletki, no. Serio oni wszystkie palety pozrzucali? Naprawdę. Nie ma żadnej palety tutaj, tam była paleta, ale stamtąd już nie zrzucałem tej, tej, tamtej palety, bo już na sto procent bym dostał hita, także...
No niefortunnie, no ale... Ale przynajmniej zrobiłem tamtego... Tamtego, tamtego... Gena. Dokończyłem akurat tak na styk. Dawaj ziomek, ulecz mnie. Oni się tam, tam biega chyba, no biega z nim tam. On go nie stalkuje, także... Także wątpię, że nas położy. Nie będzie miał trójki raczej. Tu jest paleta. Ale jakby go położył, to by było fajnie, bo ja bym sobie go ściągnął. Bo już mam tego questa, żeby ściągnąć pięciu typa od no, paru gier i chyba to już jest trzecia, czwarta gra pod rząd, w którym nikogo nie ściągnąłem. Bo nie miałem za bardzo jak. Jest, jest, dobra. Gdzie jest drugie wyjście? Kitramy się. Dawaj na tego, dawaj na tego gitara. Jeden z nas przyjmie hita. Kurde. Oni się ściągnęli w takim najgorszym momencie. O nie. To trochę moja wina była, no ale nie było tak naprawdę innej opcji, szczerze mówiąc. Nie było. Bo ja i tak bym... On by i tak mnie stalkował, także... Myślałem, że on po prostu mnie uderzy, żebym ja uciekł. I żebym mnie ściągnął tamtej, on mnie chciał wystalkować. Najprawdopodobniej przez to tak zrobił, że... Uciekli? Uciekli. Gitara. No jest super, kurde. Nie wiem, jak oni to zrobili, ale w sumie nie. Wiem, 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 wiem. Na sto procent zrobiło się coś takiego, że... Że ten ziomek któryś miał z nich yy, ranny, miał tego, yy, jak się zwie, Netharda? Miał któryś Netharda? Nie miał żaden Netharda, to co jest? Aha, Boroweda miał. No, Boroweda miał, dlatego pewnie uciekli. Obydwaj.
Także to by było na tyle w tym odcinku. O, a propos, no to są właśnie te serum. Trzeba mieć dziesięć, żeby kupić yy, właśnie jeden, jedną część stroju, czyli trzydzieści na cały strój, a maksymalnie można zdobyć sześćdziesiąt. Jest to całkiem fajne, bo można mieć dwa darmowe, naprawdę, naprawdę ładne skiny, bo jak dla mnie te halloweenowe skiny, na przykład ten, yy, ta Claudetka ma halloweenowy skin, to są najlepsze skiny jak dla mnie w grze. Serio, naj, najładniej wyglądają. Nie liczę Legacy, bo Legacy nie da się zdobyć i tak dalej, ale te naprawdę są ładne. Także to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli się spodobało, możecie zostawić, możecie zostawić subskrypcję, lajka, jakiś komentarz fajny, co w kolejnym odcinku mam nagrać. I widzimy się za parę dni. Do zobaczenia. Cześć!